Cześć, witajcie, z tej strony Subik kropka p l. Dzisiaj jesteśmy w domu. Mam pająka, ptasznika, dokładnie. Terrarium stoi tam. Tam, tam, tam. Za rogiem. Um, to jest, to jest bodajże, yy, już mówię, Brachypelma bo, Boehmei, samiczka. W sklepie kupiłem. Miała być dorosła Poecilotheria metallica, ale nic nie wyszło. Nie ma. Mm, terrarium wygląda tak.
A ta mi jest właśnie, zobacz, idealnie. Też myślałam, że będzie za krótka, ale jest taka perfekto. Właśnie taką chciałam.
Jak dobrze widać, to dobrze. A jak pajączek sam siedzi.
Tak, pokażę tacie.
O, tu siedzi pajączek. Tu. Jest to jakieś... Nie wiem, no wiem, że to jest duży. Jeszcze nie sprawdzam jego stadium. Yy... No w sumie będą na pewno jego jakby aktualizacje, wiwiki będą pewnie nagrywane. Więc no. Jeszcze tam taki jest strój moim zdaniem bardzo fajny. Temperatura to jest
Taką na przykład małą
około, tu, jak widzicie, około dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu, dwudziestu trzech, a wilgoć sześćdziesiąt równo. Więc dla tego pająka on wytrzymuje do dwudziestu siedmiu. Akurat wilgoć to chyba nie przeszkadza. Wiem, że nie może być sucho. Jak spadnie już do dwudziestu albo do trzydziestu, to jest granica. Masakra jest wtedy. Więc w sumie to będzie tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że będziecie wpadać jeszcze na aktualizację. Cześć, na razie i pa!